Generalnie jeżeli chodzi o mnie, to ja już od dzieciństwa tutaj przyjeżdżam, dlatego że i dziadkowie, i rodzice od wielu lat, więc tak naprawdę już jak byłam w wózeczku nawet właśnie w tym samym miejscu mam zdjęcie, to od kilkunastu lat, gdzieś bodajże od dwa tysiące czwartego, dwa tysiące piątego roku.
A ja przyjechałem tutaj z dziewczyną, razem z, razem z nią i spędzamy sobie tutaj czas. Miałem trochę obawy, ale podoba mi się, jest okej. Tutaj są te zabiegi, tutaj jest basen, siłownia jest, więc jest z czego korzystać na pewno.
No myślę, że teraz właśnie też przede wszystkim na duży wybór tych zabiegów, bo tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. E, baseny, sauna i grota solna, więc też takie z dzieciństwa. E, no jeśli chodzi o mnie, to myślę, że masaż, tak e, najbardziej um, masaże.
No według mnie też masaże tutaj bardziej, żeby zrelaksować się i odprężyć.
Najlepszym takim dla mnie masażem to jest masaż właśnie relaksacyjny, żeby się tak odprężyć.
Według mnie też tutaj duży jest wybór i ja też zwracam często uwagę na jedzenie, żeby było dobre i smaczne.
Uważam, że fajnym plusem są też te takie kolacje tematyczne, typu właśnie jakieś tam hiszpańskie, meksykańskie i to też jest takie coś innego.
Jeszcze dzisiaj był dzień ziemniaka czy coś takiego na obiad i też bardzo smaczny obiad był.
Tak stwierdziłam ostatnio, jak teraz chodziliśmy te zabiegi, że są właśnie bardzo miłe panie i to też uważam, że jest dużym plusem, bo rzeczywiście może być to stresujące czasami, żeby gdzieś tam właśnie pójść sobie na masaż i że ta opieka wokół też jest ważna, żeby po prostu cała atmosfera, więc ja uważam też, że na duży plus różne panie, które właśnie są i przyjmują na zabiegi.
No według mnie cała atmosfera tutaj jest przyjazna, panie pomogą z recepcji i da się z nimi dogadać po prostu i miłe są, o.
Korzystamy też jak na przykład w czasie wakacji przyjeżdżaliśmy, no to na przykład z siłowni na zewnątrz, z parku. Ogólnie uważam, że jest fajny, duży obiekt i po prostu jest co robić. Czy właśnie przyjść do kawiarni, posiedzieć wieczorem, czy na przykład pójść na baseny. Więc dla mnie też wielkim plusem, bo nie ma nudy po prostu, <laughs> uważam.
Według mnie bardzo fajnie jest tutaj zagospodarowane ten teren i da się usiąść, posiedzieć sobie na przykład właśnie po obiedzie i zrelaksować się.
Też spacerujemy, czy też po prostu idziemy nad tężnię, <laughs> bo myślę, że to też jest taki punkt obowiązkowy.
Poza teren też chodzimy, no i właśnie te tężnie tutaj największą robią robotę, największa atrakcja tutaj tego wszystkiego według mnie jest.
Chodzimy tutaj na te imprezki wieczorne. Bardziej może tutaj usiąść, wypić coś niż potańczyć, ale ogólnie tak chodzimy.
Wczoraj byliśmy też i sobie siedzieliśmy, wypiliśmy sobie drinka czy coś i Można sobie właśnie posłuchać muzyki.
No ja uważam, że nie ma co przekonywać, bo na przykład moim zdaniem osobiście warto przyjeżdżać do takich obiektów, bo okej, no może spodziewamy się, że tylko są, nie wiem, starsze osoby, ale jest ogrom różnych atrakcji właśnie pod różne zabiegi, które każdy znajdzie coś dla siebie, baseny, sauny, grotę solną, że no nie ma nudy, jest wiele atrakcji i uważam, że warto.
Też tutaj jest siłownia, więc sportowo też może być.
Przyjeżdżam nadal z rodzicami i czasami też z dziadkami i aktualnie z dziadkami przyjeżdżam.